Cześć widzowie, dziś op- otworzymy sobie dwie paczki kart Julii Żugaj. Znalazłam w Biedronce. No to dobra. Wybieram. Wzięła baba mak, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział i za karew w kiblu siedział. No to dobra. To sobie odłożymy. I to otwieramy. So, chwila sobie, wiecie, tak y, zatrzymam film, bo tak na raz nie umiem otwierać. Karty otworzone, więc pier... pierwsza... O Jezus! Rwałam się do kart i pierwsza, pierwsza z nich to taka Julia Żugaj w jakimś parku. Druga z kart to jest taka Julia Żugaj. Ładna. Jeszcze trzy karty i w kolejnym mamy Julię Żugaj koło słonika. Mam drugą paczkę. Mega cute. Jeszcze dwie. No to co mamy w kolejnym? Chcę trafić gold, ale chcę jakąś ładną. No, o tym prawie mówiłam. I ostatnia karta. Mamy taką Julię Żugaj. Powiem tyle. Karty... Otworzę sobie zara tą drugą paczkę, ale tak to te fajne. A pakowanie dziewięć na dziesięć, a karty dziesięć na dziesięć. Kolejne otworzyłam. I chyba wiem, że będę miała powtórkę kart, bo przez przypadek przodem otworzyłam. I zobaczyłam. Wyjęłam już z folii. Pierwsze, co mamy, to coś nowego. Sobie tam odłożę. Taką śmieszną Julię Żugaj sobie też tam odłożę. Takiej Julii jeszcze nie mam. O, jakie to urocze! O mój Boże! I... A nie, to nie powtórka! Wow, fajne te karty. Nie trafiłam gold, ale ważne, że mam dziesięć zdjęć Julii Żugaj. Widzimy się jutro na kolejnym odcinku. Pa!